Okej. No i właśnie o tym mówiłem, aż wyzionął. Dosłownie, on wyzionął dym, on wyzionął... On wyzionął siebie! Nie, ale tak całkiem szczerze mówiąc, to jest to smutne, nawet troszeczkę mi się tak w oczku łezka zakręciła. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' i kolejny dłuższy odcinek, ponieważ dzisiaj mamy moda Garcello Smoke 'em Out. Jest to ten tutaj pan po prawej, w takiej czapce i z papierochem, czego nie polecam, i ten mod też jakby o tym będzie mówił, zobaczycie, o co chodzi. Ja widziałem już trailer tego moda i naprawdę wygląda naprawdę fajnie. Nie dość, że jest fajny, to jeszcze ma przesłanie i jest też trochę smutny. Zobaczycie, o co mi chodzi. Mamy już muzyczkę oczywiście z jednego, z jednej z piosenek. Sobie odpaliłem na freeplayu, żebyście mieli tutaj lepsze wejście. Też nie wiem, dlaczego tak nigdy nie robiłem z modami, przecież to jest o wiele lepsze, żeby was tak przywitać. Powiem tak, tysiąc łapek w górę to oczywiście kolejny mod na następny dzień. Cieszę się, że wam się tak podoba to, co tworzę, więc możecie zostawić subka. Wiem, że dużo osób nie subuje, zobaczcie na tą grafikę. No zobaczcie, ilu was nie subuje. Teraz szybko zostaw suba, a ja lecę z hardem Week G, czyli Garcello najpewniej. Zobaczmy, co ma nam do powiedzenia kolega, który pali. No, nie polecam wam tego, sam tego nie robię i no serio, to, to nie jest nic przyjemnego, nie powinno się tego robić, moim zdaniem. Ja naprawdę, no jakby nie lubię czegoś takiego, ale wiem, że jak ktoś w to popadł, to jest mu ciężko wyjść i zapewne to nam mod powie. Zobaczymy, co ma nam do przekazania Garcello. Traki to, uwaga, bo tutaj jest ciekawie, te traki już na coś wskazują. Zobaczcie to. Pierwsze mamy y, ból głowy, później mamy nerwowość, wiecie, jak to jest przy paleniu, chyba, nie wiem, bo ja się nie znam. W sumie wy też się nie znacie. Um, no ale zakładamy, że tak jest. Później mamy uwolnienie, to będzie jakaś piosenka, nie wiem, nie wiem, co się stanie. Widziałem na trailerze, że chłop wybuchł, ale tylko tyle sobie zaspoilerowałem. I fading, czyli takie przeminięcie, odejście, może tak to nazwiemy. No to co, lecimy na hardzie, week score zero, jak widzicie nie grałem. Zobaczmy, co ma nam Garcello do przekazania. Czy to będzie coś e, wartościowego, czy może jednak, nie wiem, będzie nas kusił papierochem wstrętnym. Czekajcie, zobaczę, czy... Też sprawdzam teraz, czy nie będę miał na pewno opóźnionych strzałek, bo wiem, że miałem z tym problem i nie chcę ponownie czegoś takiego widzieć. Bip. Co tam, malutki? Czyżby dym cię zainteresował? Bebop. Ta, to całkiem niezłe, powinieneś spróbować. Nieprawda, panie Garcello, proszę tutaj nie namawiać boyfrienda. Bibbo. Jesteś pewien? No dawaj. Bibbo. <laughs> Hmm. Powiem ci coś. Jeżeli pokonasz mnie w tej przyjaznej rap bitwie, rap pojedynku, bardziej bym powiedział. Okej, zejdzie mi z drogi, spoko. Brzmi dobrze, co nie mały gościu? Tak, nazywa nas malutkim. A więc to pewne. Jesteś nahypowany.
Okej, on będzie oczywiście tutaj mówi, że będzie sobie popalał. Um, pozwala to uspokoić nerwy, no wiesz. Dobra, czekajcie, sprawdzę teraz synchronizację, żebyście nie mieli na pewno lagów strzałek i odpalę jeszcze raz. Uwaga, dzisiaj przypinam serduszka za komentarz nie pal papierosów. Zróbmy taką fajną, miłą akcję. Ja jestem takiego zdania, więc no, możecie tak pisać. Chyba że ktoś się nie zgadza, to może napisać, dlaczego się nie zgadza, ale moim zdaniem to jest samo zło. Zobaczmy. Wow, zobaczcie, on ma dym w kolorach strzałek. Wiedziałem, że to będzie konkretny mod. Ja postaram się nie mówić za dużo, żebyśmy posłuchali muzyki. Będę komentował co jakiś czas, widzowie, także gramy. Uwielbiam, jak postać pokazuje kolor strzałki w jakiś sposób i on to pokazuje w tym swoim dymie z papierocha. Tak, będę mówił papierocha, bo nienawidzę tego. Ale skoro mamy jakieś traki z przeminięciem, to zakładam, że będzie ciekawie. I nasz Garcello jeszcze coś nam pokaże. Może zrobimy full combo, kto wie. O, mamy już gorszą tutaj akcję. Ale mamy to. Nasza dziewczyna oczywiście jak zawsze się buja. Nieważne, co by się działo. O nie, zmisowałem. Ojejku. A myślałem, że to weszło. Szkoda. No ale nic się nie dzieje, co nie? Lecimy sprawdzać dalej moda. Dodam tylko dla zainteresowanych. Oj, się zagapiłem. Dobra. Nie miejcie mi za złe tego drugiego misa. Zag- zagapiłem się, zagadałem. A chyba nie było misa i tak. Chciałem powiedzieć, że jest, że mod Garcello jest od twórcy właśnie Gotki, którą nagrałem. Chyba... Anie? Ejni? Jak to się mówi? No Anny. <laughs> Bip Bob. H... Hej. Skibob. To było fajne. Ale moje płuca zaczynają jakby go śmieszyć, co nie? Jakoś dziwnie mu jest. Bip, I... Okej. Okej, jeszcze się nie podda. Bibo Skibob. A, chcesz, żebym leciał w to dalej? Okej. Podoba mi się to.
A, bo on sobie tutaj popala i jakby jest powiedziane, znaczy on to mówi, popalając sobie, że nie zaszkodzi mu jeszcze trochę. Okej. A mi się wydaje, że ci zaszkodzi, nie powinieneś tego robić, ale no dobra. Smutny ten mod się robi powoli. Nie wiem, nie... Widzieliście to, ten kaszel? To jest chyba track nerwowość. Bo zaczęły go boleć płuca. Mówię wam, same problemy z tym, nie ma co, serio. Merez ten, merez edukuje, merez uczy. Nie wolno palić. Nie, ale serio wam powiem, że jak byłem młodszy, to tam dużo rówieśników popalało, to prawda. Ale nigdy nie dałem się w to wciągnąć i nie żałuję, bo naprawdę świetnie się czuję z tym, że nie wkładam tych papierochów do ust, serio. Mam nadzieję, że też tego nie robicie. Oj, zmisowało mi znowu. Pani klawiaturo, przepraszam bardzo, proszę tutaj współgrać. Ale też nikogo nie potępiam, jeżeli to robi, co nie, no jakby, jeżeli się uzależnił. Rozumiem, że jest to ciężkie, bo mam takie osoby, żeby z tego wyjść. Lecimy. Więc ja się tutaj na pewno nie śmieję, co nie? Ale dobry odcinek idzie, z jakim przekazem, nie wiem. Bawię się w jakiegoś psychologa. Proszę mi wybaczyć, ale serio, no mówię jak jest, mówię tak jak mi serducho podpowiada. Wydaje mi się, że naszemu Garcelo nie jest zbyt dobrze, bo słyszałem ten kaszel przed chwilą. Zobaczmy, co się stanie. Powinienem mniej mówić, a jak zawsze dużo gadam, przepraszam. Nie wiem, lubię dużo mówić. Mam nadzieję, że muzykę głośno słychać przynajmniej. Okej. No i właśnie o tym mówiłem, aż wyzionął. Dosłownie, on wyzionął dym, on wyzionął... On wyzionął siebie! No proszę bardzo. O! Kropeczka, kropeczka, kropeczka. Chyba przesadziłem, co? No, jest dobrze. Lepiej, żebym był to ja niż ty. Boli jak cholera, ale to chyba lepsze niż to, co mógłby mi zrobić ojciec twojej dziewczyny. A, bo pewnie on go wynajął, wiecie o co chodzi. Zawsze jest ten motyw, że ojciec dziewczyny wynajmuje jakichś nowych chopków, żeby mnie powstrzymali przed chodzeniem z jego córeczką. No ale my po mleko chodzimy, mamy się dobrze, więc wszystko gra. Mm. Okej, on nie może tak zbyt długo pozostać, wiecie, zbyt długo z nami pośpiewać. Nawet jeżeli nasz czas jest tutaj krótki, To lećmy z tym, po prostu, wiecie, zróbmy taki bęk. <laughs> Pośpiewajmy. Dobra, już postaram się serio mniej mówić. Fajna pioseneczka wle- wlatuje. No i to jest ta piosenka, którą wam odpaliłem na freeplayu. No, to teraz się nie odzywam, lecimy. Zresztą widać, że jest ciężej i on tam leży, jejku, jakie to jest przykre, serio. Wykończył się chłop. Teraz jest jako duch. Ciekawe, co jeszcze powie, czy będzie coś, czy... Co, co mu się stanie, bo... No nie wierzę, że za szybko klikam, wiecie? Muszę się uspokoić. <laughs> Bo ja się nerwowy robię. A i tak słyszałem, że większość osób woli, jak dużo mówię, no to mówię. Mi też się to podoba bardziej niż milczenie, bo z milczeniem to możecie obejrzeć takich filmów pełno, a ja wolę tutaj dodać coś od siebie. Za granicą jest pełno pokazówek. Mam nadzieję, że po prostu lubicie mnie słuchać. Możecie napisać, czy lubicie mnie słuchać, czy nie. Dobra, ładnie idzie. A przepraszam bardzo, tam to powinno wejść. Oszukuje mnie gra, składam... Nie wiem, sprzeciw. Okej, tu się rozkręcił. Ale podoba mi się, że jest fioletowy i zielony. Taki fioletowo-różowy. I zielony, zawsze kolor mój albo Zoka, albo mojej dziewczyny.
Tight bars, little man.
Okej, nie wiem, co dokładnie powiedział, bo się nie wsłuchałem. Będę musiał to sobie puścić na powtórce, a wy możecie przetłumaczyć, jeżeli ktoś dobrze słyszał. Sorki, nie dam rady, bo skupiłem się na strzałkach. Oj, ale słabo mi poszło. Aucia. Musiałbym znać tą kombinację, nie jest to proste. Nie ma lekko. Ale ważne, że mod jest naprawdę dobry. Okej, mamy to. Pewnie byłoby sto ka, gdybym tego nie zmisował. Musiałbym się pouczyć. I uwaga, co się stanie, bo on teraz jest duchem. Jakby śpiewamy z duchem. Gościu, um, widzisz to? Słońce wstaje, a ja już się nie obudzę. Hej, przepraszam, że umieram.
Nie chciałem, żeby cię to zabiło, jesteś naprawdę w porządku. Chciałbym pośpiewać nawet z tobą więcej, ale no to moja wina. Macie jeszcze wiele do zrobienia i nie chciałbym wam tego narzucać, czy coś takiego. Mam wystarczająco czasu, żeby zaśpiewać coś jeszcze. Malutki, będę to nazywał malutkim po prostu. Uważajcie na siebie, dobrze? Kurczę, jaki on jest miły. On mimo, że... I właśnie to, o czym wam mówiłem. Uwaga, teraz wjeżdża psycholog Merez tę sprawę. Nie, ale tak całkiem szczerze mówiąc, to jest tu smutne. Nawet troszeczkę mi się tak w oczku łezka zakręciła. No bo zobaczcie, mamy osobę, która paliła i była prawdopodobnie sama, bez wsparcia od rodzinki. No bo skoro siedzi gdzieś tutaj sobie w uliczce i popala, no to jest w tym pogrążony. I w tym momencie tak się dopalił, że aż się przepalił, że tak powiem, to już żartem, ale wiecie, wyzionął ducha dosłownie mówiąc. No i mimo wszystko jest spoko co do nas, co nie? Wiecie, mówi, żebyśmy uważali na siebie i tak dalej. Nie jest jakiś niemiły. Także nie wiem, no trochę to smutne, serio. Oczywiście nie będę wam tu beczał, ale <laughs> nie no, no troszeczkę smutek. Ojejku, jeszcze ta muzyka teraz. On ledwo już kaszla, widzicie to? To jest ostat... to są jego ostatnie dymki, że tak powiem. To oczywiście mówię tu zabawnie, ale no wiecie, kumacie to, to jest serio smutne. No bo nie był zły. Wiecie, nikomu nie wadził, po prostu pogrążył się w tym nałogu, no i to co mówiłem. Papierochy fuj. Niszczą życia. O nie, i odszedł sobie. Nie, ja wychodzę z tej gry. <laughs> Ja nie mogę patrzeć na to. O, już się zakończyło. No dobrze, przynajmniej nie będę tutaj ryczał. dwieście dwadzieścia dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Na koniec jeszcze mogę wam odpalić piosenkę. No i co, żegnam się z wami. E, serio poruszająca historia, taka kurczę, aż się smutno robi. W każdym razie... Dobra, bo przypadkiem wyszedłem aż z gry. Nie pożegnałem się z wami, także dziękuję wam za obejrzenie. Bardzo duży morał tu jest i zobaczcie na tą historię, serio. Jest ona smutna i pouczająca jednocześnie, wydaje mi się. Wow, po prostu wow, że twórcy modów w tych czasach doszli do takiego poziomu, że nawet przez grę uczą, wiecie o co chodzi? W sensie naprawdę, to, to ten mod mi się podobał, bo on jest z przesłaniem, to nie jest takie cokolwiek, to, to jest naprawdę dobry modzik. Także twórca Anny, <laughs> powiem po polsku, tej gotki, wiecie którego moda. Świetna robota, naprawdę tutaj, no do, do, dokładniam się, kłaniam się, bo super mi się w to grało. Mam nadzieję, że wam się oglądało też dobrze. Do usłyszonka, trzymajcie się i do jutra. Cześć. I pamiętajcie, nie palcie, nie, nie, nie polecam.